Czy słyszałeś kiedyś o zakazanym przedmiocie, który może odmienić twoje życie finansowe, podczas gdy ty śpisz? To coś tak prostego, a jednocześnie tak potężnego, że wielu uważa, iż powinno to pozostać tajemnicą. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z poczuciem, że pomyślność jest po twojej stronie, jakby niewidzialny portal pracował na twoją korzyść w nocy. Brzmi jak fikcja, prawda? Ale to jest prawdziwe i ma swoje korzenie w starożytnych naukach buddyjskich. Jednak uważaj, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi robi to źle i traci szansę na odblokowanie prawdziwej obfitości. Chcesz poznać sekret tej rewolucyjnej metody i dowiedzieć się, co umieścić pod swoją poduszką, aby przyciągać bogactwo jak nigdy dotąd? Zostań ze mną do końca tego wideo, ponieważ to, co odkryjesz, może być punktem zwrotnym na twojej drodze do bogactwa. A zanim ujawnimy tę transformującą wiedzę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu: jestem magnesem na pomyślność. Teraz wspólnie odkryjmy ten sekret sukcesu, który działa, gdy śpisz. Setki lat temu buddyjscy mnisi opracowali praktyki łączące świat fizyczny ze światem duchowym. Wierzyli, że określone przedmioty mają energię zdolne bezpośrednio wpływać na naszą rzeczywistość. Wśród tych praktyk istnieje jedna szczególna technika. Umieszczanie pewnych przedmiotów pod poduszką, aby harmonizować energię podczas snu. Wyobraź sobie mnicha imieniem Tenzin, żyjącego wieki temu w Himalajach. Poświęcił swoje życie medytacji i badaniu energii wszechświata. Pewnej nocy, po intensywnym śnie, zaczął używać małych, naturalnych przedmiotów pod swoją poduszką. Z czasem zauważył, że jego duchowa więź się pogłębia, a zdolność przyciągania pomyślności wzrasta. Ta praktyka była przekazywana z pokolenia na pokolenie. To nie jest kwestia przesądów czy pustego mistycyzmu. Każdy z tych przedmiotów ma głęboką symbolikę zakorzenioną w starożytnych filozofiach. Dziś dowiesz się, jak w praktyczny i skuteczny sposób włączyć tę starożytną mądrość do swojego życia. Jesteś gotów dowiedzieć się, jakie to przedmioty i jak ich używać? Przygotuj się, ponieważ sekrety zaraz zostaną ujawnione. Pierwsza czerwona nić, łącznik z obfitością.
Wyobraź sobie niewidzialną linię, która łączy twojego ducha z nieskończonym przepływem obfitości wszechświata. To właśnie symbolizuje czerwona nić. Jest czymś więcej niż kawałkiem sznurka. Niesie duchową energię, ochronę i odwagę, tworząc tarczę przeciwko ograniczającym myślom i otwierając drogę do pomyślności. Podczas gdy śpisz, czerwona nić działa niczym energetyczna antena, przyciągając możliwości i blokując negatywne wpływy. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, czerwona nić pod twoją poduszką delikatnie lśni, przyciągając bogactwo do twojego życia niemal jak niewidzialny magnes. Powiedz sobie, jestem godzien całej obfitości, jaką wszechświat ma mi do zaoferowania. Dwa. Igły sosnowe. Energia wytrwałości. Czy wiesz, że sosna to jedno z najbardziej odpornych drzew w przyrodzie? Przetrwa silne wiatry, ekstremalne temperatury i nadal rośnie, sięgając nieba. Igły sosnowe niosą ze sobą tę energię stabilności i długowieczności, które są kluczowe dla osiągnięcia stabilności finansowej. Umieszczając igły sosnowe pod poduszką, symbolicznie przenosisz tę wytrzymałość do swojego życia. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z siłą do stawiania czoła wyzwaniom i pewnością, że twoja stabilność finansowa jest zagwarantowana, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Sekret: zanim przygotujesz igły, trzymaj je w dłoniach przez chwilę, weź głęboki oddech i mentalnie skoncentruj się na stabilności, którą pragniesz przyciągnąć. To jeszcze bardziej wzmacnia ich energetyczną moc. Trzeci ametyst, kamień finansowej mądrości. Ametyst to nie tylko piękny kamień, znany jest ze swoich właściwości klarowności umysłu i intuicji. Pomyśl, ile razy czułeś się zagubiony lub niezdecydowany w sprawach finansowych. Ametyst działa jak kompas, prowadząc cię do podejmowania mądrych decyzji zgodnych z twoimi celami. Pod poduszką ametyst pracuje cicho, gdy śpisz. Jego duchowe właściwości pomagają oczyścić umysł, usuwając strach i wątpliwości, które mogą blokować przepływ obfitości. Wyobraź sobie, że budzisz się z genialnym pomysłem lub jasnym rozwiązaniem problemu finansowego. To nie przypadek, to działanie energii ametystu. Wyobraź sobie, śpisz głęboko, a ametyst pod poduszką emituje spokojne, delikatne światło, jakby mówił ci, zaufaj swojej drodze, wiesz co robić.
Czwarty. Suszone skórki pomarańczy. Energia słońca w twoim życiu. Suszone skórki pomarańczy są jak małe skondensowane promienie słońca. W symbolice buddyjskiej reprezentują pozytywność, wzrost i odnowę, co czyni je szczególnie istotnymi dla twojego życia finansowego. Cytrusowy aromat skórek pomarańczy nie tylko pobudza zmysły, ale także aktywuje energię oczyszczającą i rewitalizującą, niezbędną do przyciągania nowych możliwości i eliminowania emocjonalnych blokad. Gdy umieścisz te skórki pomarańczy pod poduszką, działają one jak katalizatory pozytywnych wibracji. Wyobraź sobie, że słońce świeci w twoim wnętrzu, rozpraszając wszelkie cienie wątpliwości, strachu czy niedostatku. Oto prosta praktyka. Przygotowując skórki pomarańczy, przypomnij sobie moment, w którym czułeś czystą radość i wdzięczność. Naładuj tym uczuciem skórki, zanim umieścisz je pod poduszką. Piąty żołędzie, symbol nieograniczonego potencjału. Zauważyłeś, jak mały jest żołądź, a mimo to kryje w sobie potencjał, by stać się ogromnym i imponującym drzewem. W tradycji duchowej żołędzie symbolizują nowe początki i wykładniczy wzrost. Przypominają, że niezależnie od tego, gdzie jesteś teraz, twój potencjał do rozwoju jest nieograniczony. Umieszczenie żołędzia pod poduszką to jak symboliczne zasadzenie nasion sukcesu finansowego. Gdy śpisz, to małe nasionko działa, pomagając dostroić twoje intencje do wszechświata i zamieniając twoje marzenia w rzeczywistość. Zamknij oczy i wyobraź sobie, wielkie drzewo rośnie na złotym polu, z liśćmi błyszczącymi w słońcu. To twoje życie finansowe w fazie ekspansji. Te pierwsze pięć przedmiotów to filary mostu prowadzącego do obfitości. Każdy z nich budzi istotny aspekt twojej energii, przygotowując cię na większe bogactwo w życiu. Sekret prawdziwej transformacji. Prawdziwa transformacja następuje jednak wtedy, gdy lista zostaje uzupełniona. Kolejne pięć przedmiotów, które zaraz odkryjesz, to kluczowe elementy potęgujące tę starożytną praktykę. Zanim jednak przejdziemy dalej, polub ten film i podziel się nim z kimś wyjątkowym, kto zasługuje na poznanie tych sekretów. W końcu dobrobyt, którym się dzielisz, mnoży się. Gotowy, by poznać ostateczne przedmioty, które odmienią twoją drogę do obfitości finansowej. Szósta ziarenka ryżu, symbol ciągłej obfitości.
Ryż od tysiącleci jest symbolem dobrobytu i płodności w różnych kulturach na świecie. W praktykach buddyjskich reprezentuje prostą i ciągłą obfitość, która wspiera i wzmacnia. Umieszczając kilka ziaren ryżu pod poduszką, nie tylko manifestujesz bogactwo, ale także wzmacniasz ideę, że twoja obfitość jest nieograniczona i odnawialna. Wyobraź sobie ziarenka ryżu pod poduszką jako nasiona możliwości. Każde z nich ma potencjał, by rosnąć i się mnożyć. Gdy śpisz, wizualizuj, jak te nasiona kiełkują i przekształcają się w obfitą żniwa pełne bogactw i szans. Możesz także wziąć ziarenka w dłonie przed snem i powtarzać afirmację: moja obfitość rośnie każdego dnia jak niekończące się zbiory. Siódmy liść laurowy. Symbol finansowego zwycięstwa. W tradycjach buddyjskich oraz w wielu kulturach liść laurowy symbolizuje zwycięstwo, mądrość i ochronę. W kontekście obfitości finansowej oznacza osiągnięcia i realizację celów. Umieszczenie liścia laurowego pod poduszką pomaga energetycznie dostroić się do ducha sukcesu. Pomyśl o liściu laurowym jako niewidzialnym trofeum, które otrzymujesz, zanim jeszcze osiągniesz to, czego pragniesz. To przypomnienie, że sukces już jest w drodze. Przed snem weź liść w dłonie i wypowiedz z przekonaniem: jestem zwycięzcą, a wszystkie moje cele finansowe są już zrealizowane. Ten prosty gest tworzy potężne połączenie między twoją podświadomością a energią wszechświata. Ósmy gruboziarnista sól. Oczyszczenie negatywnych energii. Gruboziarnista sól to potężny środek oczyszczający energię. W praktykach duchowych rozpuszcza negatywne wibracje i tworzy ochronną tarczę wokół ciebie. Dlaczego to ważne w przyciąganiu obfitości? Blokady energetyczne i ograniczające przekonania często powstrzymują przepływ bogactwa w naszym życiu. Umieść mały woreczek gruboziarnistej soli pod poduszką i wyobraź sobie, jak cała negatywna energia rozpuszcza się niczym sól w wodzie. Gdy śpisz, twoja podświadomość zostaje oczyszczona, tworząc przestrzeń na pozytywne myśli i działania zgodne z twoimi finansowymi celami. Ten przedmiot działa jak energetyczne sprzątanie podczas twojego odpoczynku.
Dziewiąty banknot lub moneta. Przyciąganie bogactwa. Pieniądz przyciąga pieniądz. Ta zasada jest powszechnie znana w praktykach manifestacji. Umieszczając banknot lub monetę pod poduszką, symbolizujesz energię pieniędzy, fizycznie łącząc się z tym, co chcesz przyciągnąć. Jednak ważne jest, aby wybrać monetę lub banknot, które są dla ciebie wyjątkowe. Może to być pamiątka z ważnego momentu w twoim życiu, na przykład z bonusu lub nieoczekiwanego prezentu. Umieść ją pod poduszką z wdzięcznością i wizualizuj, jak pieniądze się mnożą, płynąc do ciebie w nieoczekiwanych formach. Powtarzaj afirmację. Pieniądze płyną do mnie w obfitości, bez wysiłku. Dziesiąte kamienie cytrynu, czysta energia bogactwa. Znany jako kamień dobrobytu, cytryn jest jak wisienka na torcie tej starożytnej praktyki. Niesie w sobie wibracje pełne motywacji i energii, które są idealne dla osób dążących do sukcesu i realizacji finansowych celów. Umieszczenie cytrynu pod poduszką pomaga dostroić umysł do sukcesu oraz wyzwala motywację potrzebną do osiągnięcia zamierzonych rezultatów. Wyobraź sobie cytryn świecący jak małe słońce, emitujący ciepło i światło, które przenika każdą sferę twojego życia finansowego. Przed snem weź kamień do rąk i z pełnym zaufaniem ponownie wyraź swoje pragnienia finansowe. Kompletny zestaw, transformująca moc dziesięciu przedmiotów. Teraz, gdy poznałeś wszystkie dziesięć przedmiotów, wyobraź sobie ich siłę, gdy są używane razem. Każdy z nich to osobna część układanki dobrobytu. Same w sobie są niezwykle transformujące, ale w połączeniu tworzą magnetyczne pole energii, które nie może zostać zignorowane. Wyobraź sobie swoje łóżko jako sanktuarium pozytywnych energii, w którym każdy z tych przedmiotów pod poduszką pracuje nieustannie podczas twojego snu. Budzisz się odnowiony, pewny siebie i gotowy do przyciągania jeszcze większej obfitości do swojego życia. Jak zacząć? Teraz, gdy masz pełną recepturę na bogactwo, zastanów się, od którego z tych przedmiotów zaczniesz. Napisz w komentarzu i podziel się swoimi intencjami. Nie zapomnij polubić tego materiału i przesłać go osobie, która potrzebuje finansowej transformacji. Razem możemy szerzyć tę wiedzę i stworzyć społeczność, w której obfitość staje się nową normą. Gotowy, by wyruszyć w swoją podróż ku obfitości już dziś?
Znasz już dziesięć przedmiotów, które mogą odblokować Twoją prosperitę. Teraz czas, by zgłębić ich głębsze duchowe znaczenie. To kluczowy krok w tej praktyce, ponieważ nawiązanie emocjonalnej więzi z przedmiotami wzmacnia Twoje intencje i potęguje skuteczność techniki. Przyjrzyjmy się, jak każdy z tych elementów wpływa na Twoją energię i dlaczego są one tak potężne. Czerwony sznurek. Bezpośrednie połączenie z wszechświatem. Czerwony sznurek to coś więcej niż symboliczny przedmiot. Działa jak kanał między tobą a wszechświatem. W buddyzmie uważa się, że ten niewidzialny most przyciąga nie tylko bogactwo, ale także ochronę przed negatywnymi energiami. Psychologicznie wzmacnia w twoim umyśle poczucie połączenia z czymś większym, budząc poczucie bezpieczeństwa. Wyobraź sobie sznurek wibrujący podczas twojego snu, przyciągający finansowe okazje jak magnes. Poczucie ochrony i połączenia zwiększa twoją pewność siebie i gotowość do działania. Dwa filary niezbędne do zamiany marzeń w rzeczywistość. Igły sosnowe, siła odporności. Gdy śpisz, igły sosnowe nie tylko stabilizują twoją energię, ale również wzmacniają twoją wewnętrzną siłę. Przekazują myśl, że tak jak sosna opiera się burzom, ty również możesz stawić czoła przeciwnościom bez utraty zdolności do wzrostu. Odporność symbolizowana przez te igły to potężny bodziec psychologiczny. Przypomina twojej podświadomości, że trudności są tymczasowe, a stabilność jest w twoim zasięgu. Pomaga to wyeliminować strach przed niedostatkiem i otworzyć się na bardziej strategiczne i optymistyczne myślenie. Ametyst – latarnia mądrości. Ametyst nie tylko oczyszcza umysł, ale także łączy cię z twoją najgłębszą intuicją. Wpływ psychologiczny zaufania do własnej mądrości jest ogromny. Kiedy śpisz z ametystem, wzmacnia on w twoim umyśle przekonanie, że masz moc podejmowania decyzji finansowych, które przybliżają cię do dobrobytu. To wewnętrzne wzmocnienie tworzy cykl zaufania. Czujesz, że masz kontrolę nad swoim życiem, co motywuje cię do bardziej zdecydowanych działań zgodnych z twoimi celami. Suszone skórki pomarańczy, odnowa i energia słońca.
Skórki pomarańczy aktywują proces wewnętrznej odnowy. Ich cytrusowy zapach, nawet w małych ilościach, działa jak emocjonalny budzik w mózgu. Stymuluje poczucie pozytywności i klarowności, tworząc mentalne podstawy do przyjęcia obfitości. Kiedy śpisz z tymi skórkami, twoja podświadomość kojarzy ich zapach z ideą wzrostu i odnowy. Redukuje to niepokój i otwiera miejsce na myśli o obfitości. Jeden z najpotężniejszych bodźców do przyciągania bogactwa. Żołędzie, nieodkryty potencjał. Żołędzie przypominają, że cały potencjał jest w tobie, czekając na odpowiedni moment, by zakwitnąć. Spanie z żołędziem pod poduszką wysyła jasny sygnał do wszechświata. Jestem gotów rozwijać się, prosperować i osiągać sukcesy. Ten prosty akt wzmacnia mentalność, że małe kroki prowadzą do wielkich osiągnięć. Ten bodziec psychologiczny uruchamia twoją kreatywność i odporność, pozwalając dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś przeszkody. A kiedy twoja podświadomość wierzy w coś, zaczyna kształtować twoje działania i myśli, aby przekształcić to przekonanie w rzeczywistość. Dlatego ta praktyka nie jest jedynie symboliczna. Prowadzi do realnych zmian zarówno w tym, jak postrzegasz świat, jak i w możliwościach, które pojawiają się w twoim życiu. Klucz do sukcesu – powtarzalność i intencja. Przed snem poświęć kilka minut na trzymanie wybranych przedmiotów i refleksję nad ich znaczeniem. Poczuj energię, którą niosą i wyobraź sobie, jak transformują twoje życie. Oto proste ćwiczenie. Weź wybrany przedmiot i powiedz na głos: jestem magnesem na pomyślność. Wszystko, czego pragnę, już do mnie przychodzi. Umieść go pod poduszką z intencją i wdzięcznością. Kładąc się spać, wizualizuj swoje życie wypełnione obfitością. Od wielkich osiągnięć po drobne, codzienne cuda. Tworzenie własnego rytuału. Teraz, kiedy rozumiesz duchowe i psychologiczne znaczenie każdego przedmiotu, nadszedł czas, aby stworzyć swój własny rytuał. Nie ma tu jedynej słusznej drogi. Najważniejsze, aby ta praktyka była zgodna z tobą i twoimi intencjami. Zanim przejdziemy dalej, podziel się tą wiedzą z kimś, kto również potrzebuje odblokować swoją pomyślność. Razem możemy szerzyć tę mądrość i stworzyć łańcuch obfitości dla wszystkich. Gotowy na ostatnie kroki tej transformującej podróży.
Znasz już dziesięć przedmiotów i ich potencjał w przekształcaniu życia finansowego. Teraz zanurzmy się jeszcze głębiej, aby dowiedzieć się, jak maksymalnie wykorzystać ich moc. Pierwsze, reprogramowanie podświadomości poprzez potężne intencje. Każda praktyka duchowa zaczyna się od dostrojenia umysłu do swoich celów. Dlaczego? Bo podświadomość jest jak gleba, w której sadzisz nasiona swoich pragnień. Bez odpowiedniego przygotowania te nasiona mogą nie wykiełkować. Przed umieszczeniem przedmiotów pod poduszką trzymaj je przez kilka sekund. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że przenosisz do nich wszystkie intencje pomyślności, które chcesz zamanifestować. Powtarzaj przy tym afirmacje, takie jak jestem otwarty a na nieskończoną obfitość wszechświata. Moje życie finansowe stale się rozwija. Wszystko, czego pragnę, już do mnie zmierza. Te afirmacje działają jak bezpośrednie komendy dla twojej podświadomości. Pomagają przeprogramować ograniczające przekonania, takie jak pieniądze są trudne do zdobycia, czy nigdy nie będę miał wystarczająco. Zastępują je przekonaniami, które otwierają drzwi na nowe możliwości. Dzięki powtarzaniu tych intencji aktywujesz mechanizm psychologiczny zwany efektem samopotwierdzenia. Twoja podświadomość zaczyna poszukiwać dowodów na to, że te afirmacje są prawdziwe, co sprawia, że dostrzegasz szanse tam, gdzie wcześniej widziałeś aś przeszkody. Druga technika nocnej wizualizacji – sianie marzeń w podświadomości. Podczas snu twój mózg przechodzi w stan głębokiej receptywności. To moment, kiedy granica między świadomym a podświadomym umysłem zanika, pozwalając intencjom wniknąć głębiej. Wykorzystaj tę potężną chwilę na wizualizację przed zaśnięciem. Po umieszczeniu przedmiotów pod poduszką połóż się wygodnie i zamknij oczy. Wyobraź sobie swoje idealne życie finansowe z możliwie największą ilością szczegółów. Zobacz, jak budzisz się w domu, który symbolizuje dla ciebie obfitość. Poczuj bezpieczeństwo wynikające ze spłaconych rachunków. Usłysz dźwięk telefonu z dobrą wiadomością finansową. Im więcej zmysłów zaangażujesz w tę wizualizację, tym bardziej będzie skuteczna. Twój umysł podświadomy nie odróżnia rzeczywistości od wyobrażeń. Jeśli poczujesz, że już żyjesz w tej rzeczywistości, twój mózg zacznie dążyć do tego, aby stała się ona faktem.
Technika ta wykorzystuje psychologiczny mechanizm zwany emocjonalnym oczekiwaniem. Wyobrażając sobie życie swoich marzeń, tworzysz poczucie euforii, które utrzymuje umysł w skupieniu na osiągnięciu tego celu. Trzecia wdzięczność. Ostateczny wyzwalacz obfitości. Nauka o wdzięczności jest potwierdzona wieloletnimi badaniami psychologicznymi, które pokazują, że wdzięczność zmienia sposób, w jaki nasz mózg postrzega rzeczywistość. Kiedy dziękujesz, aktywujesz obszary mózgu związane z radością i zmniejszasz aktywność w obszarach odpowiedzialnych za lęk. Przed snem poświęć chwilę na wdzięczność. Trzymając przedmioty pod poduszką, wypowiedz na głos: jestem wdzięczny A za wszystko, co już mam i za to, co nadchodzi. Dziękuję za finansowe możliwości, które pojawiają się w moim życiu. Wdzięczność nie tylko podnosi twoje duchowe wibracje, ale także zakotwicza cię w chwili obecnej. Psychologicznie pomaga poczuć satysfakcję, zmniejsza poczucie braku i harmonizuje twoją energię z obfitością. Czwarty. Tworzenie rytuałów i rutyn manifestacji. Ludzki mózg uwielbia wzorce. Regularne rutyny wzmacniają pozytywne zachowania i przekonania. Zamień praktykę umieszczania przedmiotów pod poduszką w wieczorny rytuał. Im częściej będziesz powtarzać tę czynność, tym bardziej twoja podświadomość będzie kojarzyć ją z pozytywnymi zmianami. Stwórz mały moment przygotowania każdej nocy. Wybierz spokojne miejsce. Ułóż przedmioty z troską, tak jakbyś tworzył a ołtarz swoich intencji. Weź kilka głębokich oddechów i umieść każdy przedmiot pod poduszką, wizualizując przepływ obfitości wchodzący do twojego życia. Ten rytuał nie tylko wzmacnia twoje połączenie duchowe, ale także aktywuje psychologiczny mechanizm konsekwencji. Oznacza to, że powtarzając praktykę, twój umysł nieświadomie zacznie szukać sposobów na dopasowanie twojej rzeczywistości do tej codziennej intencji. Piąta świadomość postępu. Monitorowanie transformacji. Jednym z największych motywatorów psychologicznych jest poczucie postępu. Gdy widzisz, że robisz kroki naprzód, nawet małe, twoja motywacja staje się nie do zatrzymania. Prowadź dziennik obfitości, aby zapisywać drobne zmiany, które zauważasz w swoim życiu. Nie lekceważ znaków takich jak niespodziewany rabat, znalezienie pieniędzy w kieszeni, otrzymanie pochwały w pracy. Te zdarzenia są sygnałem, że twoja energia się zmienia.
Z czasem, przeglądając swoje zapiski, zauważysz, że te drobne oznaki kumulują się w większe transformacje. Taka świadomość wyzwala efekt osiągnięcia, który wzmacnia Twoją pewność, że proces działa i motywuje do kontynuowania praktyki. Transformacja Twojego życia finansowego. Teraz, kiedy wiesz, jak maksymalnie wykorzystać każdy aspekt tej praktyki, jesteś gotowy, a, aby odmienić swoje życie finansowe od wewnątrz. Wyobraź sobie wpływ tego rytuału na Twoją energię, sposób myślenia i rezultaty, które przyciągniesz. Ale pamiętaj, kluczem do sukcesu jest konsekwencja. Już dziś przed snem wybierz przedmioty, które najbardziej z Tobą rezonują i zacznij swoją praktykę. Wizualizuj, dziękuj i ustalaj swoje intencje. Wyzwanie dla Ciebie. Zostaw komentarz, który z tych kroków podobał Ci się najbardziej i jaki przedmiot wykorzystasz jako pierwszy. Podziel się tym przesłaniem z kimś wyjątkowym, ponieważ obfitość wzrasta, gdy się nią dzielimy. Gotowy A na kolejny krok w kierunku obfitości? Zacznij już dziś. W końcu moc zmiany Twojego życia finansowego jest w Twoich rękach, a dokładniej pod Twoją poduszką.